Cześć, cześć, Sylwek z tej strony, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny film, kolejna prezentacja, opinia na moim kanale. Tym razem przyszedł czas na Batmana Rok pierwszy. Wiele osób mi mówiło, przeczytaj Batmana Rok pierwszy, od tego wszystko się zaczyna, cała historia Batmana, więc co mogłem zrobić? Musiałem kupić ten komiks, musiałem go przeczytać i w tym momencie mogę go zopiniować. Czy rzeczywiście to jest jeden z najważniejszych komiksów, Batman Rok pierwszy? No myślę, że tak, to jest ten fundament, o którym wy wspominaliście. Od tego zaczyna się współczesna wersja Batmana. Jeżeli jesteście ciekawi, co w tym takiego elementarnego, to zostańcie ze mną. Komiks ten jest w wersji DC Deluxe, czyli w najpiękniejszej wersji, najbardziej mi się podobającej. Mamy twardą oprawę, mamy obwolutę, no piękna to zresztą okładka, okładka, która się pojawia w grafikach. I słuchajcie, no tutaj mamy też informacje podstawowe. Myślę, że tak, jeśli istnieje komiks, który zasługuje na to, aby wymienić go jednym tchem z takimi dziełami jak Strażnicy lub Powrót Mrocznego Rycerza, to jest nim Batman Rok pierwszy. Myślę, że nie ma co tutaj za dużo mówić o tym komiksie, ponieważ on pokazuje przede wszystkim to, w jaki sposób powstał Batman. Batman z lat 80. Mamy bardzo ciekawy wstęp. Mówi o tym, że w 1986 roku stwierdzono, że historie związane z superbohaterami, one się jakoś wyczerpały i trzeba je odświeżyć. I w tym momencie do projektu nad metamorfozą, nad odświeżeniem, zremasterowaniem Batmana przyszedł Frank Miller, czyli autor odpowiadający za scenariusz. I dołączył do niego młodziutki wówczas ilustrator David Mazzucchelli, mam nadzieję, że dobrze mówię, i razem stworzyli coś kanonicznego, coś na podstawie czego my w tym momencie mamy współczesnego Batmana. I faktycznie, słuchajcie, komiks ten, pomimo że on nie jest zbyt gruby, bardzo szybko się go czyta, składa się tylko z 4 zeszytów, pomimo tego, że on jest już leciwy, on jest z lat 80. XX wieku i to też widać po kresce, to jednak czuć w nim takiego ducha Batmana, który w tym momencie w 2021 on istnieje, on jest. I to jest właśnie coś niesamowitego. Tutaj poznajemy Batmana i jego faktycznie ten początek, pierwszy rok, gdzie jeszcze Bruce Wayne szkoli się, gdzie szuka swojej tożsamości. Poznajemy też i Gordona, policjanta, towarzysza Batmana później. Tutaj oni jeszcze się nie znają. Tutaj Gordon ma duże podejrzenia co do samej postaci Batmana, czy on jest pozytywny. Ponadto poznajemy fantastycznie wyglądającą Selinę, czyli kobietę kota, i bardzo dobrze odczytuje się ten komiks. Klimat dla mnie, myślę, że się zgodzicie, on jest taki noir. Tu jest ciągle mroczno, tu jest ciągle tak ponuro. Jak nie deszcz pada, to jest noc. I mamy właśnie ten taki klimat batmanowski. Tutaj fenomenalna scena związana właśnie z pojawieniem się Batmana, który zrodził się. To jest to. Przepięknie to wygląda. Nadleciał bez ostrzeżenia, tłukąc szybę w oknie twojego dawnego gabinetu. Już go kiedyś widziałem, przeraził mnie, gdy byłem chłopcem, przeraził mnie, tak ojcze, stanę się nietoperzem. I taki jest ten komiks. Słuchajcie, nie wiem, co więcej mogę tutaj powiedzieć. Myślę, że kilka jest takich bardzo ciekawych informacji, o których no nie chcę za bardzo mówić, nie chcę zdradzać, bo może ktoś, tak jak ja wcześniej, ja tego nie czytałem. Bardzo ciekawa jest historia Gordona, porucznika Gordona i jego żony. I powiem wam, że jakoś nie znałem do końca tej tutaj sytuacji i powiedzcie mi, czy jego historia z koleżanką z pracy, z żoną, która jest w ciąży, ona jest kanoniczna. Się właśnie zastanawiam nad tym. I tyle ode mnie związane z tym komiksem. Rozdział 4. Przyjaciel potrzebny od zaraz. Chciał oczyścić miasto, które wolało być brudne, nie poradzi sobie sam. W taki sposób witają nas poszczególne kolejne rozdziały. Dobrze, bardzo, bardzo fajne są na samym końcu dodatki. Posłowie Dawida, rysownika, ilustratora, który w bardzo dla mnie innowacyjny sposób przedstawił swoją fascynację Batmanem, a mianowicie poprzez komiks Zamaskowany Mściciel, dziwaczna istota z mroku. To jest super. To jest bardzo fajnie zrealizowany pomysł na wyjaśnienie, dlaczego się ktoś interesuje akurat komiksem Batmanem. Bardzo dobre.
W komiksie z serii DC Deluxe mamy bardzo obszerną galerię materiałów dodatkowych. One mnie się tutaj podobają i warto zainwestować w ten komiks, jeżeli jest się fanem Batmana. Mamy prócz ilustracji też odnośniki. O, właśnie tutaj popatrzyłem na tę twarz. Wiedziałem, że on kogoś mi przypomina. No i później mamy tu informację, że to jest Gregory Peck, czyli amerykański aktor, chyba tam lat 50., 60. Świetnie. Więc patrzcie, mamy naprawdę bardzo dużo dodatków. Ponadto na końcu jeszcze mamy informację od Franka Millera. Ogarnął mnie cień i jeszcze bardzo dobre posłowie Kamila Śmiałkowskiego, którego już też można było spotkać w innych komiksach z tej serii DC Deluxe. Więc słuchajcie, Rok pierwszy jest bardzo dobrym komiksem i rzeczywiście potwierdzam to, że... A czy teraz już rozumiem, na podstawie tego stworzony, odświeżony jest Mroczny Rycerz. Zastanawiam się nad jeszcze jednym, ponieważ mam Ziemię 1 i Ziemia 1, ona też pokazuje początki na takiej samej zasadzie praktycznie jak Batman Rok pierwszy, tylko wiadomo, z tego co wiem, Ziemia 1 jest alternatywną wizją i ona uwspółcześniona jest jeszcze bardziej. Oczywiście recenzję możecie zobaczyć u mnie na kanale. Powiem wam, że otwarcie to mnie się bardziej podoba. Po prostu trafia do mnie, bo to jest współczesna kreska, jest inna i bardzo fajnie z pewną dozą humoru jest przedstawiony Batman i to też do mnie trafia. Jednak z wielkim szacunkiem obdarzam ten komiks, ponieważ jak powiedziałem i jest tutaj uwzględnione, od tego zaczyna się współczesny Batman i myślę, że warto zapoznać się z tym komiksem, z tą wersją, bo to jest fundament, to jest historia. Serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Powiedzcie mi, co Wy na ten temat sądzicie, czy czytaliście, czy Wam się podoba Batman Rok pierwszy i jaki macie też stosunek do Ziemi 1 tomu pierwszego. Dziękuję Wam za obejrzenie. Do następnego. Cześć, cześć.